A idzie się do kina często właśnie tylko po to, żeby sobie pojeść tego popcornu, tak. Posiedzieć, bo cieplutko, bo przyjemniutko. Zwłaszcza, że teraz listopad idzie i będą wiatry, śnieg z deszczem. Proszę Państwa, kiedyś tak dużo popcornu mi się kupiło i poszło mi się na Nędzników Wiktora Hugo. Ale ten film był tak, no z pięć godzin trwał. Był tak dziwnie zrobiony, że nie uwypuklał pierwszego, drugiego tomu, pierwszej i drugiej części Nędzników Wiktora Hugo, tylko same te wojny francuskie. I to było takie straszne, że po prostu to nie dla mnie, te wojny. Natomiast pierwsza część, że główny bohater Nędzników Wiktora Hugo uciekł z więzienia. Uciekł i przez wielki czerwony mur przeskoczył i sam nie wiedział, gdzie wskoczył, a wpadł jak śliwka w kompot. Do klasztoru, do klechów, do religii wpadł i chciał stamtąd wyjść, ale podglądał z ukrycia, co one, te klechy tam do cholery robią. No to więc gdyby Jezus Chrystus tam się pojawił i ukradłby im szpilkę dla draki, to oni by go, no, osądzili jako złodzieja i by go zabili. Albo gdyby Jezus powiedział, kto nie będzie jadł mojego ciała, nie będzie pił mojej krwi, to by go zabili. A przecież Żydzi wiedzieli, że jedzenie ciała to jest kanibalizm, picie krwi to nie wolno, bo już Noemu Bóg Jahwe zabronił pić krwi. Wiedzieli o tym. No to więc nie mogli się zastanowić, co mógł mieć na myśli Jezus Chrystus, gdy mówił, że ten, kto nie będzie pił mojej krwi, nie będzie jadł mojego ciała, nie będzie miał życia w sobie, nie będzie miał życia wiecznego. To się nie mogli oni zastanowić, ci faryzeusze i saduceusze. No nie mogli, bo przecież religia to już nikogo nie interesowała, ani Pismo Święte. Tak to znieważyliście prawo Boże przez nauki ludzkie. I też tutaj klechy wyrzucili drugie przykazanie, wprowadzili bałwochwalstwo. Zobacz, Zaleski z krzyżami biega, te obrazy całuje, po ulicach klęczy. I on myśli, że Bóg wymaga takiej dewocji. No przecież bałwochwalstwo z gruntu jest obrzydliwe i on tego nie widzi. No nie widzi. Dlaczego? Bo z dziada pradziada i babka zostawiła u niego na Norberta na ścianie tysiące krzyży, obrazeczków i tam karaluchy latają, a on to całuje. Cholera. I ta aureola pogańska, kult słońca.